Witajcie, to jest mój nowy piesek. Nowy piesek, który się nazywa, dzisiaj wam o, szczególnie, dzisiaj nie będzie o wężu, dzisiaj będzie właśnie o tym piesku. Kupiłem sobie wczoraj nowego pieska, nazywa się ANTEK. Jechało się po niego około 2,5 godziny i wracało się 2,5 godziny. 2,5 godziny. Tak pies wygląda. On jest, tu ma takie fajne łatki. Pies na razie z nami nie chce współpracować, ale może będzie. Jak widzicie, to jest mój nowy piesek. Mówimy, nazywa się ANTEK. On jest takim leniuszkiem popuszkiem. On strasznie lubi siedzieć, ale czasami bawi się ze mną. Czekajcie, ja wam pokażę zabawkę. O taką o jeszcze zabawkę dostaliśmy. Tak o i bawimy się z nim. Tak o bawię się z nim, żeby gryzł o tak sobie. I widzicie, ma fajne ubarwienie, takie tu brązowe, tu białe i tak bawię się z nim. Jak widzicie, to jest mój piesek. To teraz ponagrywamy trochę, jak się z nim bawimy. Jeszcze zapomniałam wam powiedzieć, że to jest rasa bulldog francuski, nie angielski. On ma połowę twarzy ma jak bulldog angielski, połowę twarzy jak bulldog francuski. No teraz nagramy chwilę, jak się z nim bawimy. To nie miał. Chodź. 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 Widzicie, pies się fajnie bawi. Ja się tak nim codziennie, ja mam go od wczoraj. Kupiłem go. Ten film pewnie później wleci, bo za operatorem jest mój kolega Wiktor. Nagrywamy. Widzicie, pies się fajnie bawi. No to ponagrywamy. Przez chwilę już nie będę nic mówił, będę się z nim bawił.
Dobra, to już chyba by było na tyle. Pobawiliśmy się z psiakiem. To wygląda, jest ANTEK. No i to by było chyba na tyle. Zostawcie suba, lajka i siemanko!